Legia natychmiast odpowiedziała na odejście gracza z kraju kwitnącej wiśni. Na zasadzie wypożyczenia dołączył do niej ze Sparty Praga Ermal Krasniqi. Wojskowi już od dłuższego czasu rozglądali się za wzmocnieniem pozycji skrzydłowego. Jak widać, dopiero niespodziewane odejście Morishity wpłynęło na przyspieszenie działań w tym kierunku. Reprezentant Kosowa wzmocnił stołeczny klub z zawartą w umowie opcją wykupu. Ewentualna suma odstępnego nie została ujawniona, ale należy przypuszczać, że czeska drużyna chciałaby odzyskać znaczącą część lub całość zainwestowanych 2 milionów euro w sprowadzenie go przed rokiem z Rapidu Bukareszt. A tak z fanami przywitał się Krasniqi. Dziękuję za miłe powitanie w klubie. Czuję się świetnie. Jestem podekscytowany, będąc tutaj, w największym klubie w Polsce. Będę chciał pokazać to, co mam najlepsze.